Cześć, cześć. Żółw, Shield, Shield Extreme. Obiecane porównanie tych dwóch strzałówek. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to kolor. Shield jest lekko zielonkawy, Shield Extreme jest absolutnie przezroczysty, wodnisty. Wytrzymałość Shielda czterdzieści pięć elbesów, to jest mniej więcej dwadzieścia kilo. Wytrzymałość liniowa Shield Extreme sześćdziesiąt elbesów, to jest około dwadzieścia siedem kilo. Jeśli chodzi o rozciągliwość, Shield charakteryzował się tym, że to był zawór bezpieczeństwa, wentyl bezpieczeństwa, rozciąga się. Shield Extreme nie rozciąga się prawie w ogóle. Niebywale gładka lina, która po zejściu ze szpulki praktycznie się nie faluje. Jest falka, ale jak na tak grubą strzałówkę to jest niewielka. Znaczy, że strzałówka nie ma pamięci kształtu. A teraz coś, co mi się lubią najbardziej. Test ścieralności przy użyciu noża ratunkowego Dominator. Trzymaj, trzymaj, jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Strzępi się, natomiast trzyma, trzyma nadal dosyć mocno. dziesięć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwadzieścia. Bardzo postrzępiony, ale dwadzieścia pociągnięć i jeszcze, zobaczcie, trzyma. To jest stary żółw, dwadzieścia, dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy pociągnięcia nożem, a teraz zobaczmy, jak zachowuje się nowy żółwik Extreme. Jedziemy. Raz, dwa, jest bardzo gładki. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Też się strzępi, ale tak jak mówiłem, on się w ogóle praktycznie nie rozciąga. Trzyma moc, trzyma. Jedziemy dalej. Ile tam było? jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. Strzępi się jak cholera i trzyma. trzydzieści, trzydzieści jeden, tymi zębami jedziemy. trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści siedem pociągnięć. Jest Extreme? Jest Extreme!